Święto kukurydzy co roku w Szepietowie już od ponad dwudziestu lat. Jak ta kukurydza się zmieniała w tych zasobach rolników tutaj na terenie województwa podlaskiego i nie tylko?
Może sama kukurydza się nie zmienia, ale podejście do jej wykorzystania wśród rolników się zmienia. Ta powierzchnia z roku na rok jest coraz większa, w tej chwili to już sto dziewięćdziesiąt tysięcy hektarów i tak jak na samym początku, to rolnicy tą kukurydzę głównie wykorzystywali, była przeznaczana na kiszonkę. W tej chwili około czterdzieści procent tej kukurydzy to jest już ziarno. W tej chwili to, co jest istotne, to żeby poznać jak najwartościowsze odmiany. Tutaj jest ta kolekcja prawie stu pięćdziesięciu odmian. Jest szansa, żeby w tym miejscu porównać te odmiany, które rosną w jednakowych warunkach, mają jednakowe warunki związane z nawożeniem, z agrotechniką, także to jest dobre miejsce, żeby porównać te odmiany i wybrać najlepszą.
Dlaczego kukurydza jest tym ziarnem przyszłości?
Bo jest to roślina o największej wydajności, o największej plastyczności, możliwościach uprawy praktycznie <laughs> oprócz tych rejonów polarnych mam, mamy właśnie możliwość jej uprawy, tym bardziej, że pamiętajmy, że, że daje możliwość produkcji ziarna i to jest typowy światowy trend, ale tam, gdzie jest gorsze warunki klimatyczne, możemy śmiało uprawiać na zielonkę. Nawet jak ta zielonka będzie gorszej jakości, to żadnej takiej trawy dwumetrowej nie mamy. Więc jest to chociażby w ostateczności też taki kierunek może mało ciekawy z naszego punktu widzenia, ale w tamtych rejonach może być przydatny. W Polsce ma, mamy ziar-, odmian kukurydzy, które są na rynku, ja szacuję, że około tysiąca. Tak w praktyce oczywiście to jest około dwustu, które, które biorą taki ważniejszy udział, e, czyli mają pewną większą pulę, no ale co roku wchodzą nowe. dwadzieścia trzydzieści odmian wchodzi z badań soborowskich i tyleż samo napływa z, z Unii Europejskiej, też nowej gamy odmian. To jest ta pula, którą rolnik nie zna praktycznie i chcemy, żeby on się tutaj w dużym stopniu, to są te odmiany, które tutaj są. Oczywiście częściowo są dodane jakieś odmiany, które powiedzmy te starsze, które no, trzymają ten rynek, też tu można takie spotkać, ale przynajmniej połowa to są, to są te nowości, które trzeba obejrzeć, trzeba się przystosować, no i prawdopodobnie zamówić.
Jesteśmy tutaj na kolekcji odmian w Szepietowie. Mamy tutaj około stu pięćdziesięciu odmian do wyboru. Ja reprezentuję firmę Mass Seeds. Mamy tutaj posiane sześć odmian, w tym pięć na kiszonkę i jedną na ziarno. Przede wszystkim firma nasza Tutaj ma kolekcję odmian i szczególnie zwracamy na to uwagę, żeby były tutaj nasze topowe odmiany i w tym stawiamy na, z racji tego, że kukurydza jest tą rośliną przyszłości, stawiamy na nowe technologie, nowe odmiany. Mogą tutaj rolnicy zobaczyć nasze najlepsze odmiany, które później mogą zasiać u siebie w gospodarstwie.
Za nami odmiana Zadra, odmiana średniowczesna V O dwieście pięćdziesiąt, wpisana do Krajowego Rejestru w roku dwudziestym czwartym, ze średnim plonem sto siedem procent suchej masy, sto dziewięć procent świeżej masy i w ubiegłorocznych już doświadczeniach porejestrowych uzyskała nawet lepsze wyniki, sto dwanaście, sto czternaście procent w wybranych lokalizacjach, nawet sto szesnaście procent suchej masy. Po sąsiedzku kolejne odmiany to już wpisane w dwudziestym piątym, czyli de facto, które trafią do sprzedaży w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, także z grupy odmian średniowczesnych M H R Mercado, Rokita oraz odmiana wczesna Manoso. Wszystkie te odmiany są odmianami na kiszonkę, charakteryzują się bardzo dobrze, bardzo dobrymi parametrami, szczególnie od samego początku, dlatego że bardzo dobrze znoszą te wczesnowiosenne chłody.
Jestem producentem kukurydzy. W tym roku kukurydza została zasiana na ziarno. Są tam wybrane, sprawdzone dwie odmiany. No i wygląda to dosyć dobrze w tym roku. Jest dużo ciekawych nowych odmian. Trzeba zwrócić uwagę na, na kolbę, na odporność na omacnicę. Także myślę, że coś, coś nowego wpadnie w tym roku.